Seks, władza i pieniądze to jedne z najsilniejszych pragnień w naszym życiu. Dla nich ludzie są w stanie zrobić naprawdę wiele. No bo jak zobaczysz właśnie ją, czy jego, albo jak masz okazję zarobić milion, czy dziesięć milionów, to wszystko inne schodzi na dalszy plan. Oczywiście wielu powie, że nie jest na sprzedaż, że potrafi opanować swój popęd, że nie chce mieć żadnej władzy nad nikim, bo to przecież jakieś prymitywne instynkty. Ale jak przychodzi co do czego, to każdy chętnie skorzystałby z miliona czy dziesięciu, przeżyłby tą niezapomnianą noc i chętnie przestałby być popychadłem innych, tylko przejąłby kontrolę nad życiem i otoczeniem. Tak to właśnie działa. Tym tematem zajęła się pani doktor Katarzyna Czyż w swojej książce pod tytułem Ludzkie żądze – seks, władza i pieniądze o trudnej sztuce budowania udanego związku. Link do tej książki znajdziesz w opisie pod tym filmem i w przypiętym komentarzu. Autorka poruszyła temat trzech największych ludzkich pragnień w kontekście budowania udanego związku. Seks, władza i pieniądze to pragnienia, które są też źródłem wielu problemów, kłótni, zdrad i rozstań. Często po przechwalaniu się prawda okazuje się zupełnie inna. Możesz powtarzać, jaka to z ciebie seks bomba, ile to nie masz na koncie i jak to rządzisz w domu. Ale potem, tak szczerze, przed lustrem, to okazuje się, że w łóżku to tylko przy zgaszonym świetle, bo się wstydzę. Na koncie to czasem jest, a czasem nie ma, a w domu to właściwie rządzi te najmłodsze. Bez wątpienia, aby stworzyć udany związek, należy zgrać się w kwestii tych trzech ludzkich pragnień. Najczęściej, najbardziej wstydliwa jest kwestia seksu. Większość z nas wychowana została w kulturze wstydu, przez co wstydzimy się własnego ciała, swoich potrzeb i fantazji. Skoro się wstydzimy, to ich nie akceptujemy. Nie jesteśmy w stanie prowadzić rozmów ze swoim partnerem na takie tematy. No a seks to nie tylko biologiczna potrzeba związana z rozmnażaniem, posiadaniem dzieci, ale też źródło przyjemności, emocjonalnego spełnienia oraz czynnik budujący silną więź między partnerami. Jeśli na tym polu dochodzi do nieporozumień, to w tym związku nie będziemy szczęśliwi. Dlatego tak ważne jest wyzbycie się wstydu na temat swojej seksualności, jej zaakceptowanie i otwarta rozmowa z partnerem o potrzebach i pragnieniach. Wtedy możemy cieszyć się bliskością i intymnością. Jest też bardzo dobra wiadomość. Partnerzy, którym ujawniono własne pragnienia i fantazje, najczęściej odczuwają ulgę. Wreszcie wiedzą, czują się wyróżnieni, że zostali dopuszczeni do tak intymnej sfery i wykazują dużą otwartość i cierpliwość, aby zrozumieć zarówno swoje reakcje, jak i podzielić się własnymi, intymnymi, tłumionymi potrzebami.
Nie mniej ciekawe i ważne jest to, kto rządzi w domu. Takie rozgrywki o władzę pomiędzy partnerami, czy nawet w całej rodzinie, nazywamy koluzjami. To taka ukryta, czasem nieświadoma gra o dominację i podporządkowanie. Gramy w nią dlatego, że praktycznie każdy z nas ma jakiś problem emocjonalny wynikający z dzieciństwa. Ten problem może dotyczyć poczucia bezpieczeństwa, na przykład gdy ktoś został odrzucony przez któregoś z rodziców. Autonomii, na przykład gdy rodzice decydowali o wszystkim, a dziecko nie mogło o niczym zdecydować. I kontroli, na przykład gdy dziecko dorastało w chaotycznym i nieprzewidywalnym środowisku, albo w zbyt restrykcyjnym z ogromnymi wymaganiami. W oparciu o te nierozwiązane problemy z dzieciństwa w dorosłości powstają koluzje. Może być koluzja narcystyczna, gdy jeden partner jest przekonany o swojej idealności, a drugi musi to potwierdzać. Muszę cały czas czuć aprobatę, a jak mi jej nie dasz, to będzie kłótnia albo odrzucenie. No a ileż można rozkładać czerwony dywan, wielbić, chwalić, potwierdzać. I wtedy konflikt gotowy. Inna jest koluzja opiekuńcza. Jeden z partnerów chce wejść w rolę opiekuna, a drugi musi być osobą zależną. Lub odwrotnie, mi się wszystko należy, ty więc przynieś, podaj, pozamiataj. Mamy jeszcze koluzję przywództwa i kontroli, gdzie partnerzy wchodzą w rolę władcy i poddanego. Poddany oczywiście nie ma miejsca na wolność, przestrzeń i samorealizację. Jest jeszcze koluzja prestiżu, gdzie nie wierzymy w swoją rolę płciową. Partner domaga się potwierdzenia, jaki to on jest męski, macho, och, ach, lub partnerka, jaka jest kobieca, krucha i delikatna. Zrozumienie, jakie koluzje mogą być powodem naszego zachowania, jest kluczowym krokiem do zbudowania udanego związku. Związek to przecież nie walka o władzę. Przeciwieństwem walki o władzę w związku jest jego współtworzenie, wspólne osiąganie celów, realizacja marzeń, planów i spędzanie czasu, gdzie każdy jest równorzędnym członkiem związku. Trzecie pragnienie to żądza pieniędzy. Pragniemy ich, ponieważ dają poczucie bezpieczeństwa, pozwalają realizować marzenia, zapewniają wygodę i prestiż. W związku kłócimy się o pieniądze, ponieważ mamy różne podejście do zarabiania, wydawania, oszczędzania i inwestowania. Ktoś ciuła każdy grosz, ktoś inny co chwilę ma nowe pomysły na zarobek, a jeszcze inny rozwala całą wypłatę w tydzień. Mamy tak różne podejście do pieniędzy, bo dorastaliśmy w różnych domach, o różnym statusie materialnym i odebraliśmy różne wychowanie. Co do kwestii pieniędzy, rządzą nami różne emocje. Każdy ma inną definicję biedy i bogactwa. Dla mnie bogactwo to zarobienie miliona dolarów, ale dla partnera może to być zupełnie inna kwota. Ważne, aby określić, od jakiej kwoty będziesz mógł powiedzieć sobie, że jesteś już bogaty, ponieważ jedną z najważniejszych umiejętności finansowych jest zatrzymanie się w pewnym momencie. Jak już tyle zarobisz, to czy to ci wystarczy?
Na drugim biegunie będzie określenie jakiegoś minimalnego pułapu. Skoro obijam się, nie chodzę do pracy, nie zarabiam, nie mamy żadnych oszczędności i klepiemy biedę, to może pora wreszcie zakasać rękawy i brać się do roboty. Tak jak w przypadku żądzy seksu i władzy, tak i w kwestii pieniędzy trzeba zrozumieć, skąd biorą się nasze różne podejścia. Następnie należy znaleźć wspólny język i wypracować rozwiązanie satysfakcjonujące dla obu stron. Pamiętajmy, że nie funkcjonujemy w tym świecie sami. Jesteś ty i drugi człowiek, który kieruje się własnymi emocjami i żądzami. Znacznie więcej w tym temacie znajdziesz w książce Ludzkie żądze – seks, władza i pieniądze o trudnej sztuce budowania udanego związku, do której link znajdziesz w opisie pod tym filmem i w przypiętym komentarzu.